No i wróciłam do tej pracy. Po pierwszym tygodniu miałam tomograf. Zaplanowany tomograf kontrolny. Ja byłam tak przerażona tym tomografem i że wyniki inne nie sugerowały, że coś jest źle. Markery dobrze, wszystko inne dobrze. I dopiero to przerażenie tym tomografem uświadomiło mi, tak połączyłam kropki wszystkie, że po prostu moje ciało się boi, że ja tak wróciłam do pracy, do tego samego miejsca, pracuję z tego samego domu mojego, loguję się do tego samego laptopa, jestem w tym samym miejscu, czyli na takiej ławce rezerwowych, na tak zwanym benchu, szukam stanowiska w tej firmie, w której pracuję. Tak samo było, jak odchodziłam na L4 i mam tomograf. To była taka panika, że na tym tomografie wyjdzie, że ja znowu mam te przerzuty. I ja wiedziałam racjonalnie, że to jest niemożliwe, bo odpowiedź na leczenie jest świetna, jestem w innym miejscu, ale to moje ciało mi po prostu dawało sygnały danger, danger, error, error, zaraz coś się stanie. I dopiero po uświadomieniu sobie tego i wyrzuceniu z siebie tego na psychoterapii i później też w rozmowie z moją siostrą i dopiero później w którymś tam momencie na Instagramie, chyba właśnie po psychoterapii, poczułam, że jest mi trochę lżej, ale dopiero było mi tak naprawdę mega lżej, jak dostałam opis tej tomografii.